A serce naszego uzdrowiska bije, proszę Państwa, w grzybku. Właśnie grzybek, pod nim znajduje się ogromna ilość solanki. Właśnie ten zaczarowany grzybek jest naszym sercem, sercem naszego kurortu. Proszę Państwa, tam te kropelki brzmią w takim rytmie 4, 3, 2 herca. Jest to rytm, jest to skala solfeggio, bardzo stara skala, w rytm której pulsuje nasza krew, wibruje nasze ciało. Więc można powiedzieć, że właśnie te kropelki, dźwięk upadających tych kropelek, opadających na solankę, leczy nas, także grzybek leczy nas i wziewnie, leczy naszą duszę. No i proszę Państwa, płynie sobie w świat i sławi Ciechocinek, bo pierwsze kroki każdy kuracjusz kieruje właśnie w stronę grzybka. Tak byłam kiedyś zaczarowana, oczarowana grzybkiem, zwłaszcza jak tam grają pięknie Indianie, <laughs> to już są prawie ciechocińscy Indianie. I proszę Państwa, tenże grzybek doczekał się też piosenki, piosenki pod tytułem Płyń Melodio. Ludzie lubią hałas, ludzie lubią szum, uwielbiają tłoczek, uciekają w tłum, a ja kocham ciszę i piosenki w dur, w moją muzyczkę teraz się wtul. Melodio płyń jak najdalej w świat, melodio płyń, niech cię niesie wiatr. Melodio, niech wszystkie dźwięki z mojej piosenki dotrą, gdzie słońca ludziom brak. Ciszy białe płótno zdobi miły dźwięk. Śpiewaj dziś i jutro, to najlepszy lek. Dobierz słowa z serca i zaczaruj świat, wyrośnie dźwięk jak cudny kwiat. Melodio płyń jak najdalej w świat. Melodio płyń, niech cię niesie wiatr.
Melodio, niech wszystkie dźwięki z mojej piosenki dotrą, gdzie szczęścia ludziom brak. Melodio, płyń jak najdalej w świat. Melodio, płyń, niech cię niesie wiatr. Melodio, niech wszystkie dźwięki z mojej piosenki dotrą, gdzie słońca ludziom brak.